Jestem już po wakacjach, więc czas zabrać się za Troopera. Bierzemy się za wykręcanie, za ściąganie głowicy. Wydech już jest odkręcony, przepustnica też. Śmigło ściągnięte. No i zobaczymy, w jakim stanie będzie uszczelka po ściągnięciu głowicy. A żeby nie było, nowa uszczelka już jest. To nie jest tak, że ściągamy w ciemno, nie? Także nową uszczelkę już mam. Wykręciłem górną część dolotu. Teraz, żebym nie zapomniał. Ten przewód idzie do dolotu od spodu. Ten przewód idzie do termostatu, który jest tutaj. Te dwa, ten i ten idzie do przepustnicy od dołu, a ten idzie do przepustnicy od góry i to jest dodatkowa odma. No, w planach miałem wymienić uszczelkę głowicy, no ale Trooper mnie chwilowo zaskoczył, bo jak widzicie, silnik już troszeczkę rozbebeszony, czyli już nie ma osprzętu. No, chwilowo mam problem z odkręceniem tego koła pasowego, nie potrafię odkręcić tej śruby na dole. Silnik mi się kręci w miejscu za bardzo, nie wiem jak go zblokować, a jest to konieczne, żeby odkręcić ten plastik, żeby ściągnąć rozrząd. No potem wiadomo, pokrywę zaworów, no i głowicę, która się znajduje tutaj w tym miejscu. Więc na razie mnie ten temat troszeczkę zblokował, że się nie zastanawiałem, jak ten silnik zblokuje, czy tam jest jakieś okienko rewizyjne z tyłu, żeby po prostu móc okręcić tą śrubę, więc stwierdziłem, że wezmę się za kolejny temat, czyli za hamulce. Ponieważ mam te hamulce trochę spieprzone, to jest ten hamulec, w jednym mi wycieka prawdopodobnie z tłoczka, czyli musiałbym wymienić tłoczek, w tamtym z drugiej strony cieknie mi spod tej uszczelki tutaj, z tego mechanizmu do ręcznego. No, problem z hamulcami generalnie jest taki, że oprócz tego, że te ceny ich zaczynają się praktycznie od 400 zł, to do tego w ogóle produkt w żadnym sklepie internetowym nie jest dostępny. Jedyne, co można kupić na rynku na dzień dzisiejszy, to są tylko zaciski przednie.
Wpadłem na genialny plan, że założę hamulce z Volkswagena Passata. Powiem Wam szczerze, kupiłem troszeczkę w ciemno, na zasadzie takiej kupię, zobaczę, ponieważ na żadnym forum nikt nie był w stanie mi odpowiedzieć, z czego dopasować te hamulce. A jedyna sensowna odpowiedź, jaką znalazłem, to oddać do regeneracji. Koszt regeneracji jednego zacisku to jest 350 zł, razy 2 daje nam kwotę 700 zł. Przy założeniu, że nie wiadomo, co tam będzie jeszcze do zrobienia i czy ta kwota nie urośnie, zwłaszcza że ja mam porozwalane głównie te mechanizmy w środku. Znaczy, bo te hamulce są generalnie pomalowane przeze mnie, no ale nie spełniły moich oczekiwań. I teraz wracając do hamulców z Passata. Co trzeba zrobić, żeby je założyć? No, przede wszystkim one są mocowane na te dwie śruby, więc pierwsze co zrobiłem, to zmontowałem taki hamulec i go sobie przyłożyłem. I teraz tak naprawdę pozostaje tylko wywiercić dwa otworki pod tą śrubę i pod tą śrubę. Spróbuję Wam to pokazać. No mi otworki wyszły, jeden wyszedł tutaj, tutaj na dole niestety wyszły mi dwa otwory, bo źle wymierzyłem. No niestety, no trzeba to dobrze wymierzyć. No, żeby idealnie to wymierzyć, to fajnie by było ściągnąć całą półośkę, tak? To wtedy macie dostęp od tej strony. No bo zwróćcie uwagę, jak ten zacisk wchodzi. On wchodzi o w ten sposób. Dokładnie tak. No ale ja nie ściągałem półosi akurat, więc trochę tak na pałę wierciłem, taki przymiar sobie zrobiłem z deseczki, no i źle się z nim troszeczkę wszczeliłem. No i jeszcze jedna rzecz, która mnie troszeczkę może zaskoczyć, ale to też mi wyjdzie, jak już będę montował, że jest dość krótki przewód hamulcowy, który ma być zainstalowany tutaj w tym miejscu. No a drugi koniec ma być zakręcony o tutaj. No najwyżej po prostu zdemontuję to wszystko, no i go przytwierdzę jakoś luzem. No zobaczę jeszcze, wyjdzie mi to w praniu, także chyba dobrze by było mieć przewód 30 cm. Ja kupiłem taki na 20 cm. No był po prostu dość budżetowy, dlatego taki wziąłem. No dobra, a teraz Wam pokażę, jak to się wszystko kupuje.
Nowe zaciski do Passata kupiłem w cenie 230 zł. Jarzma 136 zł. One są takie same, więc nie ma znaczenia, czy jest lewe, czy prawe. Razem z jarzmem powinniście mieć takie prowadnice, śruby oraz gumki. Za komplet klocków dałem 76 zł. 40 zł dałem za dwa przewodziki, plus po 10 zł mniej więcej za śruby. Summa summarum za cały komplet zapłaciłem 504 zł, niecałe, co nam daje kwotę tam 250 zł za jedną stronę. Słuchajcie, więc dzięki takiemu rozwiązaniu mam tak naprawdę nowe hamulce, nieregenerowane. Jeżeli one mi się spieprzą, to każdy element jestem w stanie dość tanio wymienić, no bo umówmy się, części do Passata jest dużo, jest pod dostatkiem, nie ma obawy, że czegoś braknie. Nawet ze szrotu możecie próbować kompletować. No ja chciałem mieć akurat nowe, no. Pytanie teraz, czy to się uda zamontować, czy to będzie działać. Ponieważ ja mam felgi 15 i siłą rzeczy ten zacisk po prostu się nie mieści, dlatego trzeba skorzystać z cyfrowej obrabiarki geometrycznej. Zaraz dokręcimy i zobaczymy, czy stawia gdzieś opór. Powiem wam w tajemnicy, że ja już drugi raz te koło przykręcam, bo już raz je przykręcałem przed chwilą, żeby właśnie zobaczyć, czy gdzieś mi ślady nie zostają. I nie zostają. Więc teraz już dokręcamy tak, jak ma być docelowo. Trochę zmniejszymy, żeby za bardzo nie dobić. No, jeszcze kierunek odpowiedni by się przydał. No i lecimy z koksem. Ok. Potem dociągniemy kluczem. No i chyba jest ideolo. Zacisk sam w sobie nigdzie nie trze, a ten taki dziwny dźwięk, który słychać, to jest obcieranie koła o same klocki.
No niestety ciężko to ruszyć, bo układ różnicowy musi zadziałać. By mi było łatwiej, gdyby druga strona była podniesiona, co zresztą zaraz uczynię. Ale póki nie jest układ jeszcze zalany płynem hamulcowym, to mogę przetestować, czy działa ręczny. Dobra, ręczny zaciągnięty. Zobaczmy, czy się ruszy. O, pitole! No dobra, ręczny działa. A jak będziecie montować hamulce z Passata, to powiem wam, że możecie zbić tarczę. Będziecie mieli wtedy łatwiejszy dostęp do przymierzenia i montażu zacisków. Czego ja nie zrobiłem. No i będę miał teraz trochę nadmiarowych dziur. No, w sumie to nie pokazałem Wam jeszcze jednej drobnej rzeczy, mianowicie montażu samej linki. No, ale akurat to było najprostsze. Tak naprawdę wystarczyło pilnikiem powiększyć otwór, aby przeszło przez niego oczko linki oryginalnej od Troopera, minimalnie rozszerzyć te mocowanie, przełożyć śrubę, szóstkę, skręcić i tyle było całej roboty, także no to był akurat najprostszy element, także pilniczkiem sobie tam rozwiercicie, tak żeby przeszło, będzie działać. Co do samych hamulców, no to żeby sprawdzić, czy to rozwiązanie będzie działać, czy nie rozpadnie, musiałbym pojeździć. Nie chciałbym traktować tego filmu jako taki totalny instruktaż czegoś, co na pewno będzie działać. Nie wiem, czy to będzie działać tak na 100%. No, na razie założyłem, hamulce zaciskają się, hamują. Jak to wyjdzie w boju, w praktyce, zobaczymy. Na koniec to chciałbym Was zachęcić do subskrybowania tego kanału. Nie ominą Was wtedy kolejne odcinki oraz informacje na temat, co się dzieje z tym samochodem. Więc widzimy się przy następnym odcinku. Na razie, trzymajcie się, cześć.